A my już jesteśmy w szkole podstawowej numer 4 w Łowiczu, gdzie też oczywiście świętują Dzień Dziecka. Z nami są uczniowie. Chciałam was zapytać, z jakich atrakcji już udało wam się skorzystać.
No to ogólnie tatuaże były różne.
Zrobiliśmy sobie tatuaże.
Tutaj ja mam tutaj jeden, mam coś tutaj, mam tutaj i jeszcze tutaj.
Ale musimy uspokoić naszych widzów, że są to tatuaże zmywalne, <laughs> brokatowe.
Tak, oczywiście.
Ale dzisiaj na pewno wam będą towarzyszyć.
Ogólnie były różne też jakieś zabawy i tak dalej, konkurencje dla klas.
Tak, były takie gry tak, integracyjne pomiędzy klasami równoległymi. My zajęliśmy drugie miejsce.
A było nas najmniej.
Brawo, gratulacje!
A było nas najmniej.
A było nas najmniej.
Super się bawimy. Zjedliśmy sobie naprawdę dobrą kiełbasę. Chyba z trzy chleby zjadłam. I co jeszcze?
I wodę, i popcorn.
I wodę, i popcorn. O.
Czyli najedzeni, wybawieni. Tak chyba mogłoby być codziennie.
Ale ósma B wygrała, gratulujemy, serdeczne pozdrowienia, buziaczki.
Oczywiście. Gratulujemy, naprawdę.
I to mi się podoba. Rywalizacja fair play, tak?
Oczywiście.
<laughs> Czyli generalnie dzisiejszy Dzień Dziecka jak najbardziej na tak?
Oczywiście. Tak.
Zabawa świetna. <laughs> I oby do następnego.
Oczywiście, dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.